Nacisk, nacisk największy nie jest tylko na jedno miejsce, tylko staram się jakby obrotowo. Spójrz na ręce.
Aha, okej. No widzę właśnie, że tak przesuwasz jakby.
Mhm. Środek ciężkości jak gdyby.
No, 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 no.
Żeby cała powierzchnia i w momencie, zaraz może pokażę specjalnie, takie białe. Może dojdę do tego, bo tutaj nie było dawno oczyszczone. Jeżeli nam się pokaże taki zadzior biały, to już kończymy czyszczenie w tym miejscu. To jest po prostu skórka, nie?
On tak czerwienieje cały, nie?
No mokre, mokre drzewo jest i troszkę ciężko to wychodzi. O, o, tak, do takiego stopnia jak teraz jest, powinno być wyczyszczone. Do czerwonego.
Do czerwonego, aha.
I nie dalej. Bo jeżeli się... Może... Papierek się trochę zabił.
A jest tutaj, wyskoczyło białe.
Jest już białe?
Tak, jest białe, no.
O. W tym momencie kończymy pracę. I to nie, nie zaszkodzi roślinie, bo ona sobie poradzi.
Mhm.
Ale po prostu więcej nie możemy wycierać, bo żeby tej tkanki nie naruszyć zbyt mocno, nie?
No, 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 no. Jest czerwony cały.
Czyli gdzieś nam się pokazuje, tak jak tutaj, białe, to cała ta powierzchnia już, chyba że gdzieś z tej strony jeszcze można troszeczkę dotrzeć, bo widzimy, że jest za mało czerwone.
Mhm.
I takie miejsca na przykład odkryte, to można w ten sposób sobie wycierać większym płatem, powiedzmy, papieru i papieru.
Mhm.
No i tak jak pokazywałem, to nie jest papier, a materiał.
No, tylko materiał mówiłeś, nie? Mhm.
Bardzo cienki.
Mhm.
Nie pamiętam jaki tu jest. Może będzie napisane.
Jaka to jest grubość jakby? Tego?
Właśnie jaka grubość. sto dwadzieścia tu jest.
sto dwadzieścia.
No.
Mhm.
To jest taki, no da się wyczuć, że jest, jest już niewodny, ale, ale bardzo cienki papierek, nie?
No, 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 no. Mhm.
Bo zbyt gruby mógłby naruszać strukturę kory w brzydki sposób, nie?
Mhm. A ja się właśnie dziwiłem, jak oni robią to, to, to czerwone, nie?